Hejcie, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony DiabelskiPlayer. I ja dziś witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, przed naszymi ekranami jest gra oczywiście Dying Light. Oczywiście jest dzisiaj ze mną.
Max Z4K.
Tak, jest dzisiaj z nami Max za 4K, inaczej Max, prawda? Jak możecie, widzowie, zauważyć, pewnie jesteście bardzo zaskoczeni.
Prawda.
Ja również się bardzo cieszę, że jesteśmy w stanie nagrać po prostu taką grę i to razem. Jak pamiętacie, dokładnie parę miesięcy temu, tam nie wiem, 3-4 miesiące temu, nagrywałem również tą grę, single player sam. Single player nagrywałem, ale niestety straciłem save'a, przez co byłem zmuszony zakończyć serię, ale tak sobie pomyślałem, że mógłbym w sumie zacząć od nowa grę, przejść prolog i zacząć tutaj, zacząć grać po prostu z Maxem. No i co, Max? Co powiesz? Cieszysz się, że...
Ta gra jest bardzo wspaniała.
No, o.
Można rozcinać zombiakom łby, obcinać kończyny.
No. <laughs> Ogólnie cieszę się bardzo, że jesteśmy w stanie, widzowie, nagrać razem ten odcinek. Mam nadzieję, że również się cieszycie z tego powodu. No i co, widzowie, jeżeli spodobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby wszystkie kolejne filmy was nie ominęły. No i teraz wlatuje intro. Okej, także ja was witam ponownie, już po przerwie. O, no i jak widzicie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić z Maxiu, nie? Z Maxem. Maxiu, możesz mniej więcej nam powiedzieć, co będziemy dzisiaj robić na odcinku?
Zadanie poboczne.
No i będziemy co jeszcze robić?
W sumie tyle. Mordować zombie.
Tak, no i ogólnie będziemy przechodzić fabułę, widzowie. Więc jeżeli wam się spodobał odcinek, to wiecie, oczywiście wiecie co robić. I jak pewnie trochę pamiętacie, po prostu z tego, jak ja nagrywałem, jesteśmy w miejscu tam, gdzie w ostatnim odcinku tam starałem się tam w tamtym miejscu. Starałem się pobić tego dużego zombiaka, nie? Jak on się nazywa? Gigant? To jest ten gigant, nie?
Nie, on nie ma jakiejś nazwy.
No, okej. No, ale ogólnie...
W ogóle jest event i z powodu tego eventu mamy grawitację pomniejszoną i służy wirali.
Tak, prawda. I jest więcej zombiaków i o, właśnie z tym koluniem się tam męczyłem. Więc teraz przynajmniej będzie po prostu ten. Dobra, ja już nie myślę, że ten, no nie ma co przyciągać, dawaj.
Już umarł.
I w ogóle usunęli, widzowie, fall damage, przez co nie dostajemy tego damage'a. O, już jak widzicie na mapie, już nas gonią cwaniaki, więc ja od razu uciekam stąd.
Chodź do tego punktu od razu.
Spoko. I mam nadzieję, że cały film bardzo dobrze się nagrywa, że się nie zacina nic, bo... No, mam nadzieję, że się dobrze nagrywa, bo jak nie, to chyba umrę. Dobra.
Umrzesz. Chodź do punktu, gdzie ty leziesz?
No, aha, aha.
Nie do tego.
Aha, bo właśnie, przecież ja już tu przeszedłem, dobra. To ja już biegnę. Dobra, jestem Max. Prowadź.
No, biegniemy.
Możesz prowadzić. Nie, i ogólnie, widzowie, bardzo fajne jest to, że nagrywamy jednak z Maxem, bo jednak samemu to trochę było ciężko, a teraz jeszcze jest ten main event, więc jest ciekawiej.
Mogę.
No i nagrywamy z Maxem, więc jest fajnie. Nie, Max?
Tak, jest fantastycznie.
No i git. No, ale cię gonią. Dobra.
O.
Dobra. Fajne, fajne jest to zabijanie, nie? Serio, jest ciekawe. O kurde. No powiem ci, oni się zestrali, nie? Cały stary dajesz radę?
A, na luzie.
No i elegancko.
Ja już tą grę przechodziłem dużo razy.
No ja przeszedłem dwa razy chyba. Oje. Dobra, biegniemy. I co, znajdź mieszkanie Gaziego, więc w tym momencie, widzowie, jesteśmy już dalej niż wtedy, jak ja nagrywałem, więc przynajmniej widzicie coś nowego. To jest ciekawe też, nie, Max? I co, Max, mamy plan, by po prostu do końca fabuły przejść ją razem, a potem zacząć The Following, nie? Możesz też powiedzieć coś o tym.
The Following, czyli wieś, która jest obok Haronu.
Tak, tak.
I tam będziemy mieli samochód, którym będzie można się przemieszczać.
Mhm, jest to. No i elegancko, to jest, widzowie, jako DLC, nie? To jest DLC, więc.
Tak.
O kurde, dobra.
Płatno oczywiście.
Tak, płatne. I sobie oczywiście daliśmy, sobie zapłaciliśmy za Dying Lighta, tak legalnie. Bo inaczej w sumie by się nie.
Dokładnie.
No i w sumie gitara. Znajdź mieszkanie Gaziego, stały, ja powiem ci, że jestem na jakichś kamiorach, nie?
Ale gdzie ty lecisz? Nie tam.
No.
Chodź.
Już? Tylko wyjdę stąd.
Gdzieś polazłeś.
No już idę z ciebie. Tylko ja bym chciał, by mi dobrze nagrywanie przyszło.
Jesteś na górze, chodź na dół, pod most.
Jestem.
No. To jest tutaj.
Mhm. Dobra. Dobra.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony. Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
No.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
No nieźle.
Nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan i klan i taki inny pan i...
Dobra, no.
Mogę wejść?
O czym on tutaj dokładnie Max mówi?
Nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy
Chodzi o wszystkim i o niczym.
A, dobra, dobra, dobra.
specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
Czy my robimy...
Mu się wydaje, że z mamą tam siedzi, a zobaczysz, jak jego matka wygląda.
Czemu ciągle o to pytasz? Miałeś przynieść film o mnie.
Dobra.
Dobra.
Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i o tym, jak ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
No nie, no nieźle.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu.
Niezła sytuacja, nie?
Tak mówią ludzie w aptece.
Max, słyszysz mnie?
A, słyszę.
Dobra. Dobra, co teraz robimy? Tam do tych dwóch punktów.
Musimy zdobyć specjalne pudełko czekoladek i film.
No to prowadź. O, nie przejdę. Dobra. Git, lecimy. No i widzowie, jak widzicie, my już obczailiśmy sobie z Maxem. Max oczywiście gra trochę dłużej niż ja. I ogólnie ma obcykane taktyki wszystkie. Ale ja też w miarę się nauczyłem trochę, nie Max?
Tak.
No dobra, to którędy ja mam iść, Max? Bo ja tutaj chyba tu nie wbiję.
No do góry.
Wbijemy tu?
O. Nie no, raczej wybijemy. Musisz po tych kamieniach do góry, na autostradę.
Dobra, jest. Wbiegłem. Dobra, jest. Dawaj.
O.
Idę. No także widzowie, ogólnie mamy nadzieję, że wam się spodobał film. Co i jeszcze przy okazji z Maxem. Jak pamiętam, wy uwielbialiście Maxa przywitania, prawda? <laughs> Max? Pamiętasz w Minecrafcie?
No, dokładnie.
Dobra. Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony DiabelskiPlayer. I dzisiaj witam was bardzo serdecznie w grze Minecraft. Jest dzisiaj ze mną? Ja! <laughs> No, nasze Maxa przywitanie były po prostu jedne z lepszych, nie? To już się takich rzeczy nie zapomina. Da się tam wejść, czy nie da?
Nie wiem, trzeba chyba drzwi wyjaśnić jakoś z buta.
Dobra.
A od drugiej strony trzeba wejść chyba. Albo nie. Jak tu się wchodzi?
To jak mamy tam wejść?
Nie mam pojęcia.
Tu nic nie ma. Też nie wiem.
O.
No to jak mamy to zrobić, kurde? Myślę, że możemy zrobić jakiegoś timelapsika, bo film będzie za długi, to co, Max? Robimy timelapsika i próbujemy jakoś tam wbić?
Nie wiem. Nie da się tam wejść.
Nie, ja myślę... Też nie, ja nie wiem za bardzo. Nie, no tutaj jedynie sobie psuję. Max, patrz, ja wiem, jak możemy tam wejść, patrz. Maxiu, patrz. Patrz.
No.
Patrz tutaj.
Czekaj.
Widzisz tą dziurę tu? Patrz, trzeba tak zrobić. <laughs>
Tam.
No.
Ej, pokazać ci coś?
No, może pokazać.
Nie, to nie będzie tak działać.
Tak?
O kurde.
Chłopie, coś ty zrobił.
Poczekaj.
Ej, ja myślałem, że to nic mi nie zrobi. Dobra, dawajcie. Ej, nie mam apteczki, ale jaja.
Weź.
O, dobra.
Ja cię uleczyłem.
Dzięki. Dobra, widzowie, robimy timelapsika, bo na razie nie mamy po prostu pomysłu, jak tam wbić. I co? Widzimy się za chwilę. Dobra, jednak widzowie, widzimy się za sekundkę, bo już jesteśmy. Bo właśnie tutaj w to my jeszcze podeszliśmy i ogarnęliśmy. To dawaj, Maxiula. Tam tą trytytką tam otwieraj te rzeczy, czy czym tam.
Wytrychem.
No, wytrychem.
Raz.
Co jest?
Nic.
Ej, lecą.
Już. O, mam ten film. Mam film.
Pięknie.
Teraz lecimy po...
No to lecimy po czekoladki. A to jest jako część fabuły, czy jako część zadania?
No to jest poboczne zadanie.
Okej, to za chwilę zaczniemy fabułę.
Tylko takie... Tylko to jest takie śmieszne trochę zadanie.
Okej. A potem zaczniemy fabułę.
Nie wiadomo, czy dzisiaj się uda jeszcze. Zależy, ile to czasu zajmie.
No ja na razie widzę, że na filmie 12 minut, a mniej więcej widzowie przeczuwaliśmy, że film będzie trwał gdzieś pół godzinki. Więc w sumie jeszcze mamy troszeczkę czasu. Ocaleniec zginął?
No to jakiś łeb jakiś.
Dobra.
Ej, weź mi pomóż tu.
Jo, a gdzie ty jesteś?
Tutaj. Będziesz mnie chronił. Ja będę próbował otworzyć to.
Dobra. O kur... ej, jaram się.
Weź bij ich.
Biję.
Ja otwieram to.
Dobra. Na razie pusto.
Dobra. Jakaś kawa.
Okej.
Jakiś alkohol tu jest.
Mówisz, że kawka.
Dobra, mam.
Dobra.
Zaraz idziemy mu to zanieść.
I co, wracamy do ten.
A.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Dobra. Idziemy. Tak?
A.
Dobra. No.
Ej, weź z tego. A wiesz, że ten zielony smar cię leczy?
Serio?
No pa. Chodź tu.
O kurde. Wait.
Bo ja do niego wejdę normalnie.
Jak smar.
Patrz. No ten. Ten tutaj zielony.
Ten...
Widzisz?
Nie.
Ten tu.
Tam, mhm. Ratuj mnie. Max, bo mam 50 HP. Dobra, idziemy, wracamy.
Chodźcie, uleczmy.
Idziemy, chodź. Zdążę dobiec tam do ten. Dobra. Tutaj akurat widzowie na razie nic nie będę mówił, bo jestem po prostu sam ciekawy, jak to się wszystko potoczy. Nie, Max?
Tak.
Już do ciebie biegnę. Dobra. Kurde, powiem ci, mam nadzieję, że film nie będzie zacinał, bo jeżeli będzie, to powiem ci trochę, trochę szkoda. Najwyżej widzowie jeden taki film będzie, nie? Bo u mnie normalnie wszystko działa, nie? O kurde.
Ewentualnie będzie trzeba live robić.
Co mówisz?
Ewentualnie będzie trzeba live robić. Dobra, nie tędy idziemy, o mój Boże.
Nie można tam iść?
Nie.
Aha. O kurde. Aha, ja, ale bariera.
O, tutaj można, chodź.
Idę.
O kurde, weź latarkę pod te.
Pod T? Dobra, mam. Dobra, o. O kurde. Ej, 30 HP, 30 HP. Żyj tam, Max.
Żyję na luzie.
Dobra, ja się skupiam, widzowie. Kurde, mam nadzieję, że film się nie będzie zacinał, bo u mnie tutaj dziwnie to wygląda trochę, na podglądzie. No, mam nadzieję.
Chodź.
Już idę.
Nie, nie zatrzymuj się. Wejdź tu. No dobra, ty już tam jesteś.
Dobra.
Chodź na dół.
No. Dobra.
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy.
Dobra.
Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
No, otwieraj to.
No fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
Chodź tutaj. O, poczekaj, ja to otworzę.
Okej. Dobra. Czekaj, ja cię będę bronił. Jakby coś.
Dobra, chodź.
Okej, generalnie to...
Tutaj.
Gdzie mam iść?
Chodzisz?
A tu!
Chodź tu na dół.
Już.
I pa na dół, chodź.
Dobra, idę.
Cześć, Gazi.
I patrz, to jest jego mama.
A! <laughs> Ciekawą ma to mam, to ci powiem. Mogę strzelić? Nie mogę. To oglądamy.
Magic.
Chłopie, coś ty zrobił.
Czy mama jest zadowolona?
Mama bardzo zadowolona. Gazi dał jej czekoladę i włączył film. No.
Więc zabiorę trochę. Dzięki, Gazi.
No nieźle. To nie za sytuacja. A tu co jest?
Nic już go nie okradaj tam, bandyto.
Jakaś notatka, nie? Dobra, idę do góry stołu. No.
Gdzie notatka?
Zanieś leki Lenie, no to idziemy. O kurde, ej.
Co?
Dobra, idziemy, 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 idziemy. Idziemy zanieść te leki. I z powrotem.
Ale... Dobra.
Dzięki, że mnie uleczyłeś.
Oko, 300 zł się należy.
Spoko. Kurde, bo mi staminy brakuje. O kurde.
Poczekaj na mnie.
Już? Tylko chcę jakoś w miarę być w miarę w bezpiecznym miejscu, nie? Dobra, mogę czekać. Okej. Żyj. O Jezu. Max, żyjesz?
Żyję na luzie.
No to super.
Nie takie rzeczy robiłem.
No. Jakbyście chcieli widzowie, jakbyście byli widzowie byli pewni, w sensie, no, jak to się mówi, niepewni. Ciekawi, to Max już przechodzi tą grę po raz który? <laughs> No ja już nie wiem.
Nie wiem, setny na pewno.
No, nie razem teraz przynajmniej to ten, dałem, bo jest ciekawie.
Ej, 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 ej.
No.
Patrz to.
Patrzę, no. Dobra. Ja tam Max biegnę jak coś, jakbyś pytał, dobra.
Spoko.
Dobra, biegnę.
O kurde.
Jak coś to Max ucieka mnie.
No.
O, ja nie mogę. Dobra. Ja zaraz się sam stresuję, ja już tak się zginam trochę, nie? Dobra, jesteśmy w bazie. To jest najważniejsze, widzowie. No i co? Film 20 minut, więc jeszcze trochę tam pobiegamy. Dobra. O, no i cutscenka, okej. I coś się teraz będzie działo. Ciekawe. Wiesz, Max, bo ogólnie tam skończyłem, gdzie wtedy tam byliśmy w tej bazie na początku, nie? To ja tam skończyłem ostatni odcinek, tam po zabiciu takiego bossa, wiesz?
No.
Więc taka ogólnie sytuacja.
Wiem. Nie.
No to fajnie, że widziałeś, dobra. Dobra. To teraz tu? Nie, wyżej.
Niżej.
A nie, nie na pewno?
Na pewno.
No to już idę.
Niżej. A bo tutaj zdychają ludzie. A, koronawirus.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Faktycznie.
Dzięki.
Przeciwpadaczkowe, nieźle.
A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Kuba.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać.
Brek.
Brecken.
Z podziękowaniem.
Okej, co dostałem? Nie wiem.
Nagrodę jakąś.
Okej.
Patrz, gdzie leziesz.
Włącz główne zasilanie anteny. No to lecimy.
Nie musimy tego robić.
Nie musimy? To może robimy fabułę dalej.
Nie. Znaczy, to jest fabularne, ale to będziemy mogli kiedy indziej.
Okej.
Ogólnie, widzisz? Stój, nie! Nie skacz. Patrz na mnie.
No.
Widzisz mnie?
No. <laughs> I co zrobił? Chłopie, coś ty zrobił. Przeżyłeś?
Odwróć się. Surprise.
Co? Aha. Chłop co zrobił, nie? Ej, jak ty to zrobiłeś? Nieźle.
Magik.
Dobra, cak. O kurde. Ej. Aha, już wiem. Ja już wiem, jak ty to zrobiłeś. Dobra, Max, to co zaraz robimy? Ja bym zrobił jakąś misję fabularną w sumie. Okej, widzowie, stwierdziliśmy, że po tej misji, co zrobiliśmy...
Spotkałem osobnika imieniem Karim. Jest chyba kimś na kształt majordomusa Raisa, a przynajmniej przydupasem numer 1.
Wait. Przydupasem numer 1. Dobra, nieważne. Stwierdziliśmy, widzowie, z Maxem, że co? Max, możesz powiedzieć.
Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
Że po prostu polatamy.
Po prostu sobie...
Po prostu polatamy po mieście.
Tak, polatamy sobie po prostu, widzowie, po mieście, żeby Max mi tam coś pokaże. Bo ja tam paru rzeczy pewnie nie znałem. No. I Dobra, to pokaż.
Ci pokażę coś.
O, no widzę.
Patrz, widzisz to, nie? Uciekaj!
Chłopie, coś ty zrobił.
Jezu.
Cały! No dobra.
<laughs> Atakują cię. Ej, ja mam plan, chodź ci pokażę coś.
No, atakują mnie. No idę, idę, no.
Chodź tu do mnie.
No, co jest? Co się stało? No, i co?
Chodź.
A ja wiem, ty chcesz, żeby nas te duże, ci ludzie goniły. Max, ty chcesz, żebym ja się przestrał teraz?
Pa, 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 pa.
Max, wiesz, że się boję? Yeah. Ale czad. Max, ja się boję takich rzeczy, wiesz tym.
No cóż no. Co to jest?
Co jest?
Co jest?
Gdzie?
Co jest?
Ej.
<laughs> Co jest?
Max, coś ty masz na głowie?
<laughs> Co to nie ja. <laughs>
Ej, nie. Max.
Ale to nie ja. Serio.
Ja wiem, kto to jest. Dobra, ja stąd uciekam. Dobra, widzowie, ja myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście wiecie, co robić. No i co, widzowie?
Jakiś szatan.
<laughs> Co tam się pojawił, nie? Dobra. Widzowie, jeżeli spodobał wam się odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby wszystkie kolejne filmy was nie ominęły. No i co, widzimy się za parę dni w kolejnym filmie na kanale, zobaczę dokładnie w jakim. I co, Max? Ja ci dziękuję za... O kurde. Ja ci, Maxiu, dziękuję za...
Co tu się dzieje?
Max, ja ci dziękuję za to, że wystąpiłeś w dzisiejszym odcinku. No i co, widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nari!